Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na kanale Mój Zielony Świat. Bardzo miło Was tutaj ponownie gościć. Witam nowych widzów, którzy niedawno do mnie dołączyli. Bardzo mi miło, że jesteście tutaj ze mną. Oczywiście również dziękuję widzom, którzy są ze mną od początku, że dalej tutaj jesteście ze mną i wspieracie moją skromną działalność tutaj na kanale. Dzisiaj przychodzimy sobie z nową paczuchą, dlatego że chciałem odświeżyć sobie sklep internetowy Florens Market, z którego zamawiałem paczkę ponad 2,5 roku temu. Pamiętam też, że to był styczeń 2023 roku i wtedy pamiętam też, że nie byłem zadowolony z tej paczki, bo rośliny przyjechały w złym stanie. Heatpack był zimny, dodatkowo rośliny były bardzo słabo zapakowane przed zimą, przed tym zimnym powietrzem. Ja oczywiście mam świadomość tego, że styczeń to nie jest dogodny czas, żeby zamawiać rośliny, ale w tym samym czasie zamawiałem też paczki z innych sklepów i było wszystko ok. No i ja wtedy na jakiś czas dałem sobie spokój z tym sklepem. No i teraz naszła mnie taka myśl, żeby sobie odświeżyć ten sklep. Zamówiłem 3 rośliny tutaj w tej paczce i będą to rośliny, których na moim kanale raczej nie zobaczycie, bo nie mam tych roślin w swojej kolekcji, tylko jedna roślina z tych trzech, które tutaj zobaczycie, jest tą, którą chciałem bardzo, bardzo mieć. Pozostałe zamówiłem po prostu z czystej ciekawości oraz wybierałem takie rośliny, które nie kosztują dużo, bo nie chciałem wydać jakoś dużo pieniędzy na tą paczkę i stąd też te rośliny, które są tutaj w tej paczce, nie są to duże rośliny, a raczej małe sadzonki. No i zrobimy sobie taką recenzję po latach tego sklepu, bo na moim kanale jeszcze tej recenzji nie było, jeżeli chodzi o Florens Market. Będziemy oceniać sobie sposób pakowania, stan roślin i opowiem Wam w ogóle, jak wyglądał czas wysyłki. Więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Mam nadzieję też, że zostaniecie ze mną do końca i zachęcam Was do zostawienia lajka i subskrypcji. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi serdecznie miło. No i co? Pozostaje nam tylko otworzyć paczkę i zobaczyć, jakie rośliny mamy w środku. Ja mam tutaj też przygotowany rachunek i Wam od razu podam ceny tych roślin, więc nie będę przedłużał, otworzę sobie paczuchę. Wiecie co, ja jeszcze Was troszeczkę tutaj... O, zrobimy tak, dobra. Zrobimy sobie w ten sposób, będziecie wszystko lepiej widzieć. Mamy na kartonie naklejkę miłego dnia. Będziemy wdzięczni za 5-gwiazdkową opinię na Google. Zeskanuj kod obok aparatem telefonu. Ważne, coś poszło nie tak, daj znać na maila, naprawimy to szybko. No zobaczymy, mam nadzieję, że będzie tym razem wszystko ok. Otwieramy sobie paczkę, nie przedłużając.
Jeżeli chodzi o czas dostawy, to był w miarę szybki, powiem Wam, ale nie była to jakaś bardzo szybka dostawa, bo ja te rośliny zamawiałem sobie w niedzielę. Teraz, kiedy ja to nagrywam, jest czwartek i roślinki szły do mnie 4 dni, więc ta dostawa była taka, powiedzmy, szybka, ale wiem, że z niektórych sklepów te rośliny potrafią przyjść bardzo, bardzo szybko, nawet na drugi dzień czasem. No i widzę, że tutaj jest już jakiś gratis, bo zamawiałem 3 rośliny, a są w paczce 4. Rośliny są zapakowane w taki sposób, zobaczcie. W taki sposób są zapakowane rośliny. No i zobaczmy, co tutaj się kryje. Dobra, już wiem, co tutaj jest, ale tą roślinkę pokażę Wam na samym końcu, bo to jest prawdopodobnie gratis. Z tego co wiem, to chyba sklep właśnie daje jakieś takie gratisy do paczek, ale nie jestem przekonany do końca. Rośliny były dobrze przytwierdzone do paczki i nic tutaj raczej się złego nie wydarzyło. No dobra, będziemy sobie za chwilkę to wszystko odpakowywać. Ja wydostanę rośliny tylko z kartona i będziemy sobie wszystko zaraz otwierać. Dobra, może polecimy od najmniejszej, co? Ja mam tutaj tak ustawione, że polecimy od najmniejszej paczki. No to najmniejsza jest teoretycznie ta. No i tutaj jest roślina, którą chciałem mieć, dlatego że chciałem sobie poszerzyć kolekcję o tą roślinę. I mam też pewien plan na nią. Bardzo fajnie, że jest podłoże tutaj zabezpieczone od dołu. Ostatnio w unboxingu ze sklepu Fabryka Studio Zieleni mówiłem o tym, że to jest taka pierdoła, ale bardzo ważna i ja na to zwracam uwagę. Fajnie, że to jest zabezpieczone i pomyślał sklep, żeby tutaj tak to zabezpieczyć. Oczywiście pewnie nam się coś tutaj wysypie, ale mimo wszystko chodzi też o samą taką schludność zapakowania. Wiecie, o to chodzi też. Jeżeli chodzi o sklep Florens Market, na pewno oferuje on duży wybór roślin doniczkowych, jak i roślin do ogrodu. Są tam też akcesoria do roślin, więc myślę, że taki bardzo uniwersalny sklep.
No i mamy pierwszą roślinkę. No i tutaj mamy hoję. Słuchajcie, mamy hojkę. Czekajcie, niech ja sobie tutaj tylko wezmę ten rachunek i już Wam mówię, ile ona kosztowała. Ta hoja kosztowała mnie 29,90. Jest to hoja Australis Blondie. Hoja Australis Blondie przekonała mnie tym, że ma bardzo fajne, spore liście, takie dość zaokrąglone. I powiem Wam, że bardzo ładną sadzoneczkę dostałem, taką dość gęstą, pomimo że tutaj ona sprawia wrażenie, że idzie na jeden stożek wzrostu, to tutaj ona w którymś momencie sobie odbija. No i roślina rośnie na dwa stożki wzrostu. Jest naprawdę bardzo zdrowa. Tutaj jakieś uszkodzenie mechaniczne na liściu, zobaczcie, widzicie? Już takie zabliźnione, ale widać, że ten liść jest pęknięty. Gdzieś może przy dostawie roślina się uszkodziła. Dobrze też jest zapakowane podłoże od góry. Wszystko jest zabezpieczone streczem. Roślinka, jeżeli chodzi o jej zdrowotność, naprawdę jest w dobrym stanie. Nie widzę tutaj żadnych szkodników. O, tutaj ten liść też jest trochę uszkodzony. Także mamy dwa uszkodzone liście. Ale powiem Wam, że ogólne wrażenie, jeżeli chodzi o roślinę, jest bardzo dobre. Młode listki też pięknie widzę, że będą się wybarwiać na taki bordowo-brązowy kolor. Obrzeża rośliny mamy takie kremowe. No piękna roślina, naprawdę piękna roślina. No i tak jak mówiłem, mam na nią pewien pomysł, ale jeszcze zobaczę, czy w ogóle go zrealizować. Na pewno dowiecie się na kanale o tym, bo nie jest to nic takiego niezwykłego, ale po prostu urodziło mi się coś w głowie i chciałem to zrobić. Ja dodatkowo odpakowałem sobie jeszcze tutaj podłoże, bo chcę zobaczyć, co tutaj jest grane. Na wierzchu mamy jakieś chipsy, mamy trochę perlitu i powiem Wam, że to podłoże, w które jest zapakowana roślina, nie jest takie najgorsze. Ja sobie tutaj pozwolę wyjąć ją z doniczki, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda w środku. Powiem Wam, że jest trochę tych korzeni, ale główna mieszanka no to są chipsy kokosowe i perlit. Tutaj te chipsy kokosowe są raczej obsypane tylko po wierzchu, ale podłoże naprawdę nie jest złe. Roślina nie przyszła ani przelana, ani przesuszona, więc myślę, że tutaj jak najbardziej pozytywnie możemy ocenić sobie pierwszą roślinkę, która prezentuje się tak. No i lecimy sobie do drugiej rośliny.
Co my tu mamy? No tutaj jest na pewno niespodzianka dla Was, dlatego że na pewno się nie spodziewaliście tej rośliny po mnie. Ja sam się zresztą nie spodziewałem, ale za chwilę powiem Wam, dlaczego zamówiłem akurat tą roślinę. No tutaj wszystko jest mocno zabezpieczone. No dobra, czekajcie, bo już zgubiłem tą kartkę, gdzie miałem ceny roślin. Już ją odzyskałem z powrotem i za tą roślinę zapłaciłem 19,90. I już Wam pokazuję, co to jest. Już pewnie troszeczkę widzicie tutaj. No i mamy nowość. Nowość na moim kanale, nowość w mojej kolekcji. Aeschynanthus marmurkowy, tak? Tak, to jest Aeschynanthus marmurkowy. I powiem Wam szczerze, że ja tą roślinę już bardzo dawno widziałem na sklepach. I powiem Wam szczerze, że ona mi się nawet podobała. Ze względu na te piękne wybarwienie liści. Nie dość, że cudownie wybarwione liście mamy z tej strony, to jeszcze ta spodnia część jest bardzo, bardzo ozdobna. Taki fioletowy, śliwkowy kolor tutaj. Piękne w ogóle wzory na tych liściach, jeżeli tutaj Wam uda się pokazać. No i jeżeli chodzi o Aeschynanthusa, to powiem Wam, że jest to roślina, o której nie wiem za dużo, dlatego że nigdy jej po prostu w swojej kolekcji nie miałem. Nigdy jakoś też specjalnie nie chciałem się wgłębiać w uprawę tej rośliny, nie posiadając jej. I powiem Wam, że wziąłem tą roślinę ze względu na to, że chciałbym po prostu zobaczyć, jak ona będzie u mnie rosła. Czy ja sobie z nią poradzę, czy dogadamy się, bo może być to łatwa roślina, z którą ja się na przykład nie dogadam. Różnie może być. Ja sobie oczywiście poczytam, a jeżeli macie jakieś sprawdzone porady na temat uprawy tej rośliny, to serdecznie zapraszam Was do komentarzy. Możecie się śmiało tutaj swoją opinią podzielić i coś mi doradzić. Będę bardzo wdzięczny za to. Roślinka moim zdaniem spora. Naprawdę sadzonka wygląda dobrze, jest dość gęsta. Nawet bym powiedział, że bardzo. Liście są trochę pobrudzone, ale to ze względu na to, że pewnie tutaj jakieś opryski były na tej roślinie, bo są jakieś takie ślady na liściach, ale roślina jest zdrowa. Tak sobie jeszcze spoglądam na liście, czy wszystko jest tutaj ok, czy nie ma żadnych szkodników, ale nic tutaj na pierwszy rzut oka nie widzę. Oczywiście jeszcze przy przesadzaniu Będę sobie sprawdzał tą roślinę, na pewno ją umyję, posadzę w jakieś fajne podłoże. Czekajcie, no coś tutaj chyba dostrzegłem, czy mi się coś... O, jednak coś jest, słuchajcie. Jednak coś jest. Nie wiem, czy to nie jest mszyca. To jest chyba mszyca, słuchajcie. Na dwóch liściach widzę mszycę. Nie wiem, czy to zobaczycie, bo to jest bardzo mała. O, widzicie, na tym listku, gdzie trzymam palucha, jest taki fragment, taka kropeczka. Tutaj na tym liściu. No i tutaj właśnie to jest ta mszyca. Nie, to jest na pewno mszyca, słuchajcie, bo to nic innego raczej nie jest. Ja sobie ją zdejmę. I tutaj też jest druga. No będę musiał przejrzeć dokładnie tą roślinę, bo nie chciałbym, żeby tu mi się jeszcze mszyce zadomowiły. Obejrzę ją sobie jeszcze raz tutaj przy Was, żeby zobaczyć, czy nie ma tego więcej czasem. Ja Wam powiem, że ja kiedyś mszycę miałem, ale to na początku swojej drogi roślinnej i pamiętam wtedy, że to na filodendronie tę mszycę miałem. To był chyba filodendron Pink Princess. Wtedy jeszcze bardzo popularna roślina i bardzo taka rozchwytywana w świecie roślin, ale no na razie tutaj więcej nie widzę. Roślina będzie na pewno wymagała porządnego umycia. Jeżeli chodzi o podłoże, to tutaj jest chyba zastosowany ten sam zabieg, jak w przypadku hojki, że mamy po prostu tutaj chipsy kokosowe wysypane na roślinie. Chociaż wiecie co, ja sobie to otworzę i sprawdzę. A sprawdźmy to sobie, jak to tutaj wygląda. Muszę tutaj porozcinać trochę tą folię, bo jest jej naprawdę sporo. Ale sprawdzimy sobie to podłoże. Nic nas to nie kosztuje. Wy będziecie też mieli dobry obraz sytuacji, jak to wszystko wygląda. Bo ja też te filmy robię po to, żebyście wiedzieli, jak wygląda pakowanie, jak wygląda sama roślina ze sklepu, żebyście po prostu nie zastanawiali się, czy zamawiać, czy nie zamawiać. No i tak jak tutaj mówiłem, są chipsy kokosowe, a sprawdźmy sobie jeszcze system korzeniowy. No tutaj, jak widać, podłoże produkcyjne, ale korzenie są zdrowe. Chociaż powiem Wam, że dość ciężko będzie się tutaj usuwało to wszystko.
W sumie nie wiem, czy po co sklep tutaj sypie te chipsy kokosowe, czy to tylko taki zabieg estetyczny jest, czy... Bo nie wiem, nie znam tutaj celu, po co sypać chipsy kokosowe, jak pod spodem jest podłoże produkcyjne, no ale to już nieistotne. I przechodzimy sobie do przedostatniej rośliny. No i tutaj powiem Wam, że jest konkret, bo spodziewałem się, że będzie to mniejsza roślina, tym bardziej, że zapłaciłem za nią 24,90 i nie spodziewałem się jakiejś dużej sadzonki, a wychodzi na to, że roślina jest ogromna. Czekajcie, ja sobie tą roślinkę trochę odsunę. Wow! Wow! Słuchajcie, ale wielka roślina. Ale wielka jest ta roślina. No, nieźle. Powiem Wam, że nie spodziewałem się aż tak ogromnej sadzonki. Zamówiłem sobie pieniążka, czyli Pile Peperomiodes. Dobra, ale generalnie jest to pieniążek, Pilea. Ja kiedyś pieniążka miałem, kupiłem sobie chyba wtedy na zielonym parapecie tego pieniążka. On bardzo ładnie mi rósł. Później gdzieś tam przez zimę zaczął mi marnieć i to było gdzieś tam na początku mojej drogi z roślinami. I pamiętam już trochę jak przez mgłę, ale ja ją chyba przesuszyłem. Przesuszyłem tego pieniążka wtedy, no i musiałem się z nim pożegnać. Tutaj mam bardzo dużą roślinę. Nie spodziewałem się, że aż tak rozrośniętą. I o, tutaj liść mi odpadł, ale to było dziwne, bo ten liść w ogóle był jakiś taki dziwny, wątły jakiś ten liść, więc tutaj nam coś odpadło. O fu, słuchajcie, jakiś robal tutaj siedzi. Uch, czekajcie, ja sobie go zdejmę. Ble. A tutaj następny robak. Boże, ile tu jest robaków na tej roślinie. Chyba z tej rośliny, fu. No dobra. Co do samej rośliny, bardzo duża sadzonka o mega dużych liściach. I ja powiem Wam szczerze, że tutaj ja chyba zamawiałem zwykłego pieniążka, a dostałem jakiegoś pieniążka z taką lekką wariegacją. Widzicie, że tutaj są jakieś takie przebarwienia sugerujące, że to może być jakaś wariegacja. Być może jest to po prostu jakiś pieniążek z wariegacją, tylko słabiej wybarwiony. Tutaj, jeżeli chodzi o podłoże, to jest chyba to samo, co we wcześniejszych roślinach, czyli podłoże produkcyjne jest podsypane chipsami kokosowymi. Ja już tutaj nie będę tego odpakowywał, ale tak jest. Jeżeli chodzi o szkodniki, przyjrzyjmy się tutaj, czy coś się tutaj złego nie dzieje, bo po tych mszycach na tym eszynantusie to powiem Wam, że troszeczkę tutaj mi się taka lampka ostrzegawcza włączyła. Muszę sobie to dokładnie przejrzeć. Trochę tutaj przy Was, trochę poza filmem na pewno przejrzę i pójdą roślinki na pewno do umycia. No i chyba też tutaj na tego eszynantusa zastosuję oprysk na mszycę, bo mam tam jeszcze trochę specyfiku na mszycę właśnie i... Ale tutaj chyba jest czysto, słuchajcie, jest czysto, nie licząc tych ohydnych robaków, które były na jednym liściu. Jest ok, słuchajcie, no nie będę się tutaj, wiecie, czepiał, bo sama roślina jest naprawdę piękna. Jest kilka sadzonek w doniczce, to jest też fajne. Tutaj jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta sadzonka. Pieniążek bardzo łatwo się rozgałęzia. Też z tego co pamiętam, to bardzo łatwo się ukorzenia, więc jestem dobrej myśli, ale ta roślina raczej ze mną nie zostanie, dlatego że planowałem tą roślinę podarować mojej mamie, ale dopiero wtedy, kiedy ja ją przesadzę i niech ona się troszkę zaklimatyzuje u mnie, wtedy pójdzie do mamy, żeby tutaj mamie się nic złego z tą roślinką nie działo. Tutaj jakiś listek mi jeszcze odpadł. One są bardzo delikatne, trzeba na nie uważać. No i przechodzimy sobie do ostatniej rośliny, do rośliny gratisowej. Niedużej, ale to jest zawsze bardzo miły gest ze strony sklepu, że takie coś wysyłają. Ja już sobie wcześniej podejrzałem, jaka to będzie roślina. I powiem Wam, że nawet się trochę cieszę, dlatego że zaraz zobaczycie, jaka to jest roślina, tylko ja sobie to porozdzieram.
No i tutaj mamy napisane: roślinna niespodzianka dla Ciebie, trzykrotka trikolor. Słuchajcie, trzykrotka, taka malutka sadzonka w gratisie. Bardzo miły gest ze strony sklepu. Jak wiecie dobrze, ja w swojej kolekcji mam tylko jedną trzykrotkę. Ostatnio ją pokazywałem w ulubieńcach miesiąca. Możecie sobie ją tam zobaczyć. Ta jest też bardzo ładna. Ma piękny kolor łodyg, taki fioletowy. Naprawdę piękny. Zobaczymy, czy z tą roślinką mi dobrze pójdzie, bo nie jest to duża sadzonka. Ja oczywiście z trzykrotkami to mam małe doświadczenie. Jedna roślina, którą mam, no to wyjątkowo dobrze mi rośnie, bo pozostałe trzykrotki, które kiedyś miałem, no to niestety po jakimś czasie mi umierały. A tutaj mamy sadzoneczkę do spróbowania, czy będzie wszystko w porządku. Zobaczymy, jak tutaj uda mi się z tą rośliną zaprzyjaźnić i od razu sobie przejrzę tutaj, czy nic tutaj na tej roślinie nie ma, żebym się nie zdziwił później, jak coś tutaj będę miał na tych listkach, ale tutaj wydaje się czysto. Roślina generalnie od podłoża troszeczkę jest brudna, bo tutaj są jakieś luki w zabezpieczeniu, ale bardzo, bardzo miło. No i słuchajcie, trochę mam tutaj bałagan, ale zamówiłem sobie dzisiaj trzy rośliny, wspólnie je odpakowaliśmy. Dajcie znać, co sądzicie o sklepie Florens Market, co sądzicie o roślinach, o moich wyborach. Jeżeli chodzi o hoję, no to oczywiście zostaje ze mną. Trzykrotka zostaje ze mną ze względu na to, że chcę spróbować z kolejną, jeżeli już dostałem taką niespodziankę. Pieniążek trafi do mojej mamy, bo ja niestety na tą roślinę miejsca nie będę miał. A jeżeli chodzi o Eszynantusa, to zobaczymy, jak mi będzie z nim szło. Jeżeli zauważę, że nie idzie mi z tą rośliną, to po prostu ją oddam. Także tutaj dwie z tych trzech roślin były zamówione w formie takiej ciekawostki, żeby też przeprowadzić dla Was tą recenzję. A zawsze mam komu te rośliny oddać, jeżeli mi się dalej nie będą podobały. No i czekam na Wasze komentarze. Co Wy sądzicie? Dajcie znać, czy ostatnio zamawialiście z tego sklepu, w jakim stanie Wam przyszły rośliny. Jestem bardzo ciekaw, co Wy zamawialiście, co sądzicie. I to tyle chyba. Mam nadzieję, że o wszystkim powiedziałem. Dużo za te sadzonki nie zapłaciłem, bo za całe zamówienie... Czekajcie, gdzie ja mam tą kartkę?
Gdzie ja mam tą kartkę, słuchajcie? A dobra, jest. Za całe zamówienie zapłaciłem razem z przesyłką 94,60 i jeszcze raz przypomnę, Aeschynanthus 19,90, Hoya 29,90 i pieniążek 24,90. Wysyłka kosztowała mnie 19,90 do paczkomatu InPost. No i tyle, słuchajcie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. My widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!